Nasza szkoła jest kameralną placówką położoną w zacisznym miejscu otoczonym lasami. Sam budynek nie należy do największych i dlatego panuje w nim niepowtarzalna atmosfera. Najważniejszym powodem, by zapisać do nas wasze dziecko, to pełne ciepła i dobre otoczenie. Szybko rozprawimy się ze stereotypami wiejskiej szkoły. Małe klasy zmieniamy w możliwość indywidualnego podejścia do każdego dziecka i każde traktujemy jako najważniejsze. Zdajemy sobie sprawę, że nie da się być najlepszym z każdego przedmiotu, ale dzięki małej liczebności klas jesteśmy w stanie zdiagnozować problemy każdego dziecka, wychwycić deficyty i odpowiednio na nie zareagować, a co najważniejsze, rozwinąć jego mocne strony. Pielęgnujemy pasje, rozwijamy talenty i dostrzegamy w dzieciach to, co najlepsze. W naszej szkole każde dziecko ma szansę zostać mistrzem. Jesteśmy szkołą łączącą tradycję z nowoczesnością. Uczymy poszanowania i tolerancji dla tradycji różnych narodowości i grup kulturowych oraz respektowania odmienności jako elementu dzisiejszego świata. Stawiamy na integrację dzieci i młodzieży. Nasze klasy integracyjne uczą akceptowania innych, zrozumienia problemów oraz mimo dzielących różnic wspierania siebie nawzajem. Nasi nauczyciele to empatyczni, wysoce wykwalifikowani specjaliści prowadzący zajęcia logopedyczne, rewalidacyjne, korekcyjno-kompensacyjne oraz rozwijające kompetencje społeczne. Współpracując z dzieckiem i rodzicami, stawiają na indywidualne podejście i szczegółowe poznanie potrzeb każdego ucznia oraz nawiązanie z nim bliskich relacji. Wszystko to pozwala stworzyć warunki, w których każdy chce się uczyć, bawić oraz rozwijać swoje pasje. Uczniowie o specjalnych potrzebach edukacyjnych uczą się w naszej szkole wspólnie ze swoimi rówieśnikami. W czasie zajęć pracuje z nimi jednocześnie dwóch nauczycieli, prowadzący i wspierający. Ich zadaniem jest indywidualizacja nauki i wychowania. Takie podejście sprawia, że każdy uczeń może czuć się wyjątkowy i ważny. Wszystkim, którzy chcą rozwijać własne umiejętności czy talenty, oferujemy gamę kółek zainteresowań. Kółka teatralne, szachowe, umuzykalniające, ekologiczne, rękodzielnicze, komputerowe oraz dodatkowe lekcje z języków obcych. Przy naszej szkole działa drużyna harcerska, a druhny i druhowie wspierają okoliczne imprezy charytatywne. Rozwijamy również wrażliwość na potrzeby innych oraz angażujemy do czynnej, dobrowolnej i bezinteresownej pomocy w ramach szkolnego koła wolontariatu. Szkoła podstawowa w Bryńsku to miejsce przyjazne edukacji domowej, gdzie uczniowie z pomocą rodziców oraz wykwalifikowanej kadry z powodzeniem zrealizują proces dydaktyczny, a w razie potrzeby i terapeutyczny w bezpiecznym środowisku domowym. Wspólnie z rodzicami i opiekunami przygotowujemy niezbędną dokumentację i ścieżkę rozwoju edukacyjnego dla każdego ucznia oraz planujemy różnego rodzaju aktywności uwzględniające indywidualne potrzeby i możliwości każdego dziecka.
Możemy pochwalić się doskonałą bazą dydaktyczną. Jasne i przytulne sale lekcyjne wyposażone są w nowoczesny sprzęt multimedialny, takie jak tablice interaktywne, projektory, laptopy, tablety, telewizory, drukarki trzy D i inny sprzęt zakupiony w ramach Laboratorium Przyszłości, a także bibliotekę, pracownię komputerową, boisko sportowe, salę do zajęć ruchowych, bezpieczny plac zabaw i siłownię zewnętrzną. Nasza szkoła tętni życiem. Tu ciągle coś się dzieje, a tradycyjne lekcje są tylko częścią procesu edukacyjnego. Uważamy, że szkoła nie tylko nie musi, ale po prostu nie może być nudna. Inspirujemy naszych uczniów do rozwijania zainteresowań artystycznych, dzięki czemu możemy poszczycić się ich sukcesami w konkursach na szczeblu gminnym, powiatowym, wojewódzkim, ogólnopolskim, a nawet międzynarodowym. W naszej szkole stwarzamy każdemu dziecku warunki do optymalnego rozwoju we własnym stylu i własnym tempie. Motywujemy do pracy, zachęcamy do wysiłku, nagradzamy i tworzymy przyjazną, pozbawioną stresu atmosferę oraz warunki do aktywnej samorealizacji. Nie to jest bowiem najważniejsze, aby każde dziecko czegoś nauczyć, ale to, by rozbudzić w każdym dziecku pragnienie nauczenia się czegoś.